Kto jest agitatorem? Agitator to ktoś, kto reprezentuje jakąś organizację. Komunistyczny agitator reprezentuje partię, związek zawodowy, instytucję edukacyjną, która szeroko rozpowszechnia wiedzę, po to, by ludzie działali. Istnieje zasadnicza różnica między metodami komunistycznej agitacji i propagandy, a metodami burżuazyjnej agitacji i propagandy. Z grubsza rzecz biorąc, możemy powiedzieć, że siła tkwi w prawdzie. Czy więc można powiedzieć, że propaganda komunistyczna polega na mówieniu ludziom prawdy, podczas gdy propaganda burżuazyjna posługuje się oszustwem, manipulacją, fałszerstwem? Nie zawsze. Kapitalistyczna propaganda też używa prawdy. Jeśli siedzę na tobie jak jeździec na koniu, to mogę powiedzieć ci prawdę, że jestem jeźdźcem. Wiem, dokąd jechać i będzie to dla mnie dobre. Ale potem pozwolę ci iść na łąkę, a ty będziesz tam jadł owies i tak dalej. Oznacza to, że nie można zajść daleko z prawdą, ponieważ prawda jest jednostronna. Ważna jest nie prawda, a istota rzeczy. Jest ona trudna do zdobycia i rozpowszechnienia i trudno ją przyswoić, ale musimy do niej dążyć. Bardzo częstym pytaniem od stażystów jest: świetnie, bardzo dobra lekcja, dobre zadanie, ale nie czujemy się na siłach, aby rozpocząć kampanię lub propagandę już teraz, ponieważ nie nauczyliśmy się jeszcze wszystkiego. Możemy popełnić błąd, możemy powiedzieć coś niewłaściwego, możemy powiedzieć coś głupiego. Przeprowadziłem dyskusję na ten temat z niektórymi słuchaczami i wpadłem na pomysł nagrania wykładu w tej sprawie. Jeśli nie opanowałem czegoś całkowicie, ale chcę to opanować i nie chcę odkładać promowania wiedzy, którą opanowuję, mogę użyć bardzo dobrej techniki, którą można sformułować w następujący sposób. Jeśli chcesz się czegoś nauczyć, ucz innych. Kiedy tłumaczysz coś komuś, nawet jeśli na początku nie jest to zbyt poprawne, to też uczysz się od niego, myślisz i rozwijasz się. W końcu sam będziesz w stanie zrozumieć tę kwestię całkiem dobrze po piątym lub trzydziestym piątym wyjaśnieniu, a inni ludzie zaczną ją rozumieć razem z tobą. Czyli okazuje się, że gdy inni ludzie sami się uczą, to można ich uczyć. Powstaje swego rodzaju kontruch. Z tego powodu staje się jasne, że aby jak najlepiej nauczyć się komunizmu, warto albo stworzyć własny krąg, albo dołączyć do istniejącego. Wstąpić na Czerwony Uniwersytet albo po prostu znaleźć jednego, dwóch, trzech towarzyszy, którzy są zainteresowani tym tematem, omówić z nimi wszystko i w ten sposób działać jako uczeń lub nauczyciel, zamieniać się rolami i nie bać się błędów. Każda nauka wiąże się z błędami. Jeśli ktoś myśli, że są ludzie, którzy nie popełniają błędów, to się myli. Takich ludzi nie ma. Możesz nauczyć się spraw publicznych tylko wtedy, gdy przyłączysz się do działalności publicznej, albo propagandowej, albo organizacyjnej, albo związku zawodowego, albo partii, albo koła. To zależy od ciebie. Możesz sam wybrać, co ci się podoba i odpowiada, bo jeśli coś ci się nie podoba, to zdajesz sobie sprawę, że nic dobrego z tego nie wyniknie.
Okazuje się, że propaganda i edukacja są prostsze, łatwiejsze i bardziej naturalne, szybsze i skuteczniejsze, jeśli robisz to razem, jeśli nie studiujesz Lenina sam i omawiasz to z jednym, dwoma, trzema towarzyszami. Nie chcemy martwej wiedzy. Musisz wejść w proces społeczny, w sferę ideologiczną, a jeśli w nią nie wejdziesz, jak możesz się uczyć? Nikt nigdy nie nauczył się pływać przy brzegu. Oczywiście należy skonsultować się z innymi, którzy wiedzą, jak to zrobić. Ale jeśli posłuchasz rady i zostaniesz na brzegu, nigdy nie nauczysz się pływać. Analogia wydaje się być podobna w przypadku propagandy, jak i agitacji. Ale wymagań dotyczących agitacji jest więcej. Nie można prowadzić kampanii w pojedynkę. Samotny działacz to nonsens. Można agitować za pewnymi działaniami, które są wspierane przez organizacje. Związek zawodowy, partię, komitet strajkowy, radę pracowniczą. Zawsze najlepszym sposobem na zrobienie czegoś jest zorganizowanie się z innymi ludźmi. A z drugiej strony, żeby zorganizować wokół siebie ludzi, trzeba zacząć robić nie tylko coś pożytecznego, ale także coś użytecznego dla postępu społeczeństwa. A tego nie można zrobić w pojedynkę tylko razem. Możesz zmienić siebie do pewnego stopnia, ale nie możesz nawet nauczyć się mówić, jeśli nie zostałeś wychowany od niemowlęctwa w ludzkim społeczeństwie. Nie można żyć w społeczeństwie i być od niego wolnym na żadnym etapie życia. Najważniejsze jest to, aby nie wpaść absurdalny na pomysł, że musisz przeczytać wszystkie dzieła Marksa, Engelsa, Lenina i Stalina, zanim zaczniesz cokolwiek robić. Musisz czytać i działać. Jedno i drugie. Kluczowym słowem jest jednocześnie. Zacznij czytać. Zacznij działać. Rób to, co jest konieczne, pożyteczne i ważne dla postępu społecznego i tyle. Błędy, co z nimi zrobić? Każdy popełnia błędy, więc nie rozpamiętuj ich, popraw je. Weźmy pracę Marksa, Engelsa, jeśli nawet popełnili w czymś błąd, przekreślali go i szli dalej. Trzeba poprawić błąd, przekreślić, napisać poprawnie na górze, zrobić nawias i tyle i iść dalej. Pytania do samooceny. Czym jest propaganda? Czym jest agitacja? Najlepszy sposób na propagandę? Od czego zacząć? Czym jest prawda? Czym jest istota rzeczy? Jak i kiedy prowadzić kampanię?